Ko-man i obrońcy uchodźców.
Y los amos del universo. Yo soy Adam, príncipe de Eternia y defensor de los secretos del castillo Grayskull.
Oto ja, Maciek, reprezentant potężnej lewicy w polskim parlamencie.
Él es Cringer, mi más querido amigo.
A to jest Franek, mój wierny przyjaciel. Tajemnicza moc zachodnich N G O sów wezwała mnie, bym stał się obrońcą uciśnionych mniejszości i imigrantów.
Fabulosos y secretos poderes me fueron otorgados el día en que levanté en alto mi espada mágica y dije: ¡por el poder de Grayskull!
Na potęgę międzynarodowej lewicy! Kaso z N G O sów, przybywaj!
Cringer se convierte en un felino superpoderoso y yo me transformo en He-Man, el hombre más poderoso del universo.
Franek stał się stróżem bojowym, a ja Komenem, największym obrońcą uchodźców we wszechświecie.
Solo tres seres comparten este secreto.
Tą tajemnicę zna tylko trójka naszych przyjaciół: czarodziejka, zbrojny rycerz i Iwona.
La reina Sorceress, Man of Arms y Orko. Juntos defendemos el castillo Grayskull de las demoníacas fuerzas de Skeletor.
Razem bronimy uchodźców przed strażą graniczną i wysłannikami naczelnika.